Zwycięzcą zostaje Millward Brown SMG KRC. A to nagroda za poziom i skalę, za konsekwentnie realizowaną strategię firmy i skuteczność prowadzonych działań.
Mrał. Naprawdę fajnie. To jest impactor za rok ubiegły, rok kryzysowy. I mam nadzieję, że pokazali, że korporacja taka duża, wielka, globalna może mieć twarz ludzką. Ciężko dojść do siebie, to dwa na raz.
12. edycja Impaktorów, 9 Impaktorów. Chyba czuje się pan tutaj jak w domu po prostu.
Chyba nawet więcej niż 9. Ja dokładnie pamiętałem, ale wiem, żeśmy tylko raz nie dostali impaktora. To było w roku 2002. Prawda jest taka, że my co roku bardzo wiele ciekawych, naszym zdaniem, innowacji metodologicznych wprowadzamy na rynek. Mamy korzenie wyraźnie akademickie, lubimy nowe pomysły, no a ponadto jesteśmy elementem sieci międzynarodowej, która także z innowacyjności słynie. No więc co roku sporo nowych, ciekawych produktów się pojawia. Kilka bardzo ciekawych produktów z rodziny neuroscience, takiej rodziny metod, które zakładają możliwość dotarcia do umysłu człowieka bez pośrednictwa jego słów i woli, pomiar reakcji organizmu, fal mózgowych, reakcji skórno-galwanicznej, zachowań, które obserwuje się poprzez ruch oczu i tym podobnych analiz. Wprowadziliśmy kilka ciekawych technik projekcyjnych, takich zakorzenionych w tradycyjnej starej psychologii. No mnie osobiście w tej chwili najbardziej kręcą, porywają, uwodzą badania będące połączeniem technik jakościowych, opartych na takim wglądzie w, no nie będzie, że w duszę człowieka, oparte na rozmowie, technikach projekcyjnych właśnie, z elementami neuroscience, pomiarem fal mózgowych, pomiarem czasów reakcji. No i takie technologie aplikujemy do badań nad reklamą, nad jakością logo i te najbardziej w tej chwili mnie osobiście interesują. My przetrwaliśmy w stanie doskonałym, nie zwolniliśmy ani jednej osoby z powodów ekonomicznych, utrzymaliśmy poziom obrotu, a pewno nawet wprowadziliśmy na rynek wiele ciekawych, interesujących, w jakimś sensie uwodzących produktów. Słowem, udało nam się przetrwać dobrze, a nawet jeszcze, jeszcze lepiej. No to nie było proste na pewno.